Tamta była pierwsza część, ta jest druga. Nie wiem, dlaczego tak mi się stało, ale jakoś to się stało. Oj! No nic nie widzę. O! Ścięło mi. Okej. Trzeba miksturę widzenia w ciemności użyć. Wtedy jest prościej wyeliminować. Dobra, zostawię to na później. Wyeliminować graczy innych. Najgorzej jest z VIP-ami. VIP-y szybciej startują, szybciej środek zdobędą. Ja to nazywam środek. Nie wiem, jak tam chcecie, nazywajcie jak chcecie, ale ja to nazwę środek. Najprościej. Ilu jest graczy? 5. Damy kto sojusz. Tori Vega jakiś chce. Sojusz? Okej. Okay. Minus 14 ma punktów, więc chyba jest słaby. <laughs> I tak go wyeliminuję. <laughs> Czy to jest normalne u mnie? Jest 6 graczy. Okej. 7. Myślę, że ta połowa będzie do 5 minut, coś takiego. Też nie mam czasu nagrywać teraz, bo jestem trochę chory i... No. I tak, i zaczynamy grę. Jednak nie. Gracz opuścił grę jakiś. No, wejdź, wejdź ktoś.
No, wyszli. Żal. Dobra, wchodzą. No to zaczynamy. Tym razem musi mi się udać. No to zaczynamy. Kurczę, trochę ścina, ale da się przeżyć. A, to jest to samo. Tu sobie puścimy. O! Ścięło! Chyba sobie miecz zbuduję. Bardziej mi się miecz przyda. No tak, skupimy parę. Myślę, że VIP-ów teraz nie ma. Za 20 15, więc VIP-y bardziej po południu przychodzą. Coś takiego. Z tego, co się dowiaduję. Oj! Mam dwóch graczy już wyeliminowali. Pewnie spadli sami. Dobra. Ojoj, widzenie w ciemności, jeszcze pół minuty. Nie. Nie, to nie może być prawda. Co tu mi przeszkadza? Ostatnio grałem na super gracza. Na super VIPa. I to była walka. I mu się... Przedostałem na jego wyspę. Wysoko. I spadłem mu akurat na niego i go kilofem zabiłem. O, tam diaksowym, ale diaksowy jak diaksowy, nie?
Gdzie jest ten panocek? Tu jak mu spadnę. Dobra, raz kozie śmierć. Oj, nie! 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 Dobra, myślę, że wam się podobał ten film. Dwuczęściowy, nie wiem dlaczego, ale dawajcie lajki, suby, komentujcie. Jak chcecie, żeby było więcej, to piszcie w komentarzach. O. No to do zobaczenia.